Cześć, cześć! Jadę w korku i jadąc pomyślałam sobie, że wrzucę ten krótki filmik na temat, na konkretny jeden temat, który chciałabym umieścić na mojej, na moim kanale. Zanim wrzucę film, z którym jednak jest problem, mam problem ze sprzętem po prostu, więc wszystko mi się niestety wydłuża w czasie. No ale tak bywa, złośliwość rzeczy martwych. Więc pomyślałam sobie, że nagram taki filmik, gdzie powiem, opowiem O różnicach życia w Polsce a życie w Anglii. Pierwsza ważna sprawa, która jest, była dla mnie mocno zauważalna, jak zaczęłam em, mieszkać w Anglii, było oczywiście opieka socjalna. Na początku wynajmowałam sobie prywatnie pokój, e, potem mieszkanie u prywatnego e, właściciela, ale później stwierdziłam, że mogę składać, stwierdziłam, dowiedziałam się, że bardzo łatwo jest dostać mieszkanie z urzędu, co też zrobiłam. Złożyłam w aplikację i w ciągu pół roku chyba, jakoś tak, pół roku miałam już mieszkanie. To było na takiej zasadzie i to jest właśnie fajne w tej Anglii tutaj, że można wybierać pomiędzy mieszkaniami. To nie jest tak, że już musisz wziąć. Oczywiście masz tylko trzy wybory. To było, tak było parę lat temu, bo nie wiem, jak jest teraz, tak? Teraz mamy, to już jest parę lat, jak mieszkam, więc nie wiem, jakie są zasady, a bardzo możliwe, że się już coś zmieniło. Po pół roku dostałam mieszkanie. W Polsce nie ma szans. W Polsce nie ma szans na coś takiego tak naprawdę. Druga e, zauważalna rzecz, będę się trochę rozpraszała, bo koreczek, korki, koreczki. Druga zauważalna rzecz to też opieka związana z opieką socjalną, zasiłki, tak? Tak zwane benefity. Mając tutaj najniższą krajową, należy ci się, należą ci się różne zasiłki na dzieci, tak zwany child benefit, working tax, czyli dofinansowanie do, dofinansowanie do mm, zarobków jakby. I jeszcze masz pomniejszony, jak to się nazywa, council tax, czyli podatek od mieszkania. Nie wiem, jak jest teraz, bo to było sześć lat temu. Na pewno się coś zmieniło, jednak e, opieka socjalna i tak jest bardzo duża tak naprawdę. W Polsce <laughs> nie ma szans. Dostaniesz, e, dostaniesz oczywiście, dostaniesz, może coś dostaniesz w postaci pięćdziesięciu złotych, czy też osiemdziesięciu może złotych, bo pamiętam, że takie rzeczy, dosta- takie rzeczy dostawałam. Mm, ale to przecież to jest, to jest nic, to jest na to, żeby jeden dzień zrobić zakupy, marne zakupy, tak? Kolejną różnicą pomiędzy życiem w Anglii a w Polsce jest for- załatwianie formalności. Tutaj, tutaj wszystko można załatwić na telefon, nie potrzeba mieć żadnych potwierdzeń. Są przypadki, gdzie sytuacje, gdzie pewne potwierdzenia są wymagane, ale to jest naprawdę bardzo Bardzo rzadko, bardzo rzadko. Ja byłam w szoku, że oni tak po prostu ufają, wierzą we wszystko, co człowiek tam napisze w tych formularzach, złoży online czy też ym, na papierze. Po prostu składasz, piszesz tam wszystko tak, jak ym, chcesz napisać, tak? Wiadomo, że to nie chodzi o to, że człowiek chce oszukiwać, tak? Ale są, na pewno są ludzie, którzy wykorzystują y, tą sytuację w Anglii i korzystają ile się da z tego, z, z tej opieki socjalnej. Ale dla mnie to było po prostu szokujące, szokująca różnica, jak w Polsce wszędzie, po pierwsze musisz być osobiście, po drugie wszędzie musisz składać papiery, zaświadczenia, upoważnienia, co tam jeszcze, jak to się nazywa, jeśli coś chcesz, że co? Składasz wniosek o coś, tak? O, o, o coś, że chcesz coś. A tutaj nie. Tutaj tak nie ma. Tutaj po prostu mówisz przez telefon, co chcesz, podajesz swoje dane lub wypełniasz formularz online na stronie. Idąc do urzędów, do urzędu, do banku, gdziekolwiek w Anglii, tam w okienku zobaczysz osobę, która jest po prostu uśmiechnięta, zadowolona i oczywiście darling, słowa pełne, pełne, że tak powiem, radości, że cię widzę, rozumiecie? Darling, honey i tak dalej. Cały czas tak mówię. Ja byłam w szoku, że kobieta, w której nie znam, ona mówi do mnie darling. Rozumiecie? Ja po prostu byłam w szoku. To było dla mnie tak szokujące. Już się przyzwyczaiłam, aczkolwiek cały czas mnie... Rzadko jestem w urzędach tak naprawdę, no bo wszystko można załatwić przez telefon. Ale, ale jak już jestem, to jestem właściwie cały czas jestem zdziwiona i, i zawsze mi się, że tak powiem, gęba śmieje. W Polsce idąc do urzędu, po prostu przychodzisz i masz przeświadczenie, że przeszkadzasz tej osobie tam, która wykonuje te obowiązki, która ma strasznie nieszczęśliwe życie i chce ci to jak najbardziej pokazać, tak? Co jest, co jest smutne, bo tak naprawdę to niczego w jej życiu nie zmienia, tylko jeszcze bardziej pogłębia jej jakby samopoczucie, tak? W to, w jakim stanie psychicznym ona w danej chwili jest. Kolejna różnica między życiem w Polsce a życiem w Anglii jest taka, że jeśli chodzi o policję, że tutaj e, policja, władza e, nie kara od tak, nie kara od tak. Tutaj ogólnie nie ma mandatów za to, że przejdziesz na czerwonym y, świetle, czy też nie przejdziesz na pasach, tak? Tutaj nie stoi pan policjant i wypatruje potencjalnego gościa, który mu może wlepić mandacik. Nie ma tutaj czegoś takiego. Tutaj mm, Anglia ma to do siebie, że system jest tak, tak, tak mi się wydaje, że jest to Swój pojechał. E, tu jest taki system, że to jest jak, jakby, jakby rodzic tylko gani małe dziecko, tak? Poucza go i ewentualnie za drugim bądź trzecim razem, nie wiem, nie, nie znalazłam takiej sytuacji, nie widziałam, nie spotkałam się i nie, nie słyszałam o takiej sytuacji, żeby ktokolwiek dostał tutaj mandat za przejście na, na, zielonym, na czerwonym świetle, czy też nie, nie przechodzeniu na pasach, przechodzeniu na dziko. Tak samo maseczki. Tutaj może w Londynie, nie wiem, nie słyszałam, nie spotkałam się. Ja chodzę bez maseczki wszędzie. Gdzie nie spotkałam się z tym, żeby policja tutaj łapała za to, że nie nosisz maseczki. A co to taki korek? Kurde. Wszyscy jadą do serwisu. Są dystrybucje, gdzie musiałam, yy, nie wpuścili mnie po prostu i musiałam założyć yy, maskę, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Nawet jak muszę założyć maskę wjeżdżając, to i tak ją zdejmuję i nie chodzę w tej masce. Tak robię. Jaka jest jeszcze różnica? Jeśli chodzi o mieszkania socjalne, ja na przykład, jeśli coś mi się zepsuje, boiler, ogrzewanie, dachówka cieknie, coś tam, przecieka mi ściana, w sensie przecieka ściana, e, mokra jest ściana, bo coś tam przecieka. Dzwonię do Urzędu Miasta e, i zgłaszam sprawę e, i oni umawiają się, przychodzą i mi to naprawiają. Po angielsku naprawiają. Czyli co to znaczy po angielsku? Tak, aby było. I to jest też kolejna różnica. Muszę zaparkować. Poczekajcie. Poczekajcie, muszę zaparkować. Kurka wodna. Zagłębię się w temat, jeśli chodzi o te naprawianie po angiel- o to naprawianie po angielsku. E, miałam, mam, miałam sytuację, gdzie w korytarzu e, miałam plamę na ścianie. Przeciekało, coś tam przeciekało, przemakało od, od, od zewnątrz. Myślę, że jest to spowodowane, bo nadal to jest, myślę, że jest to spowodowane tym, że mam zatkaną rynnę i woda uderza bardzo mocno w parapet, rozbryzguje się ta woda i, i gdzieś tam w te szczeliny między oknem a e, tynkiem, nie, nie, nie znam się fachowo, jak to się nazywa, elewacją, tak? Elewacja.
Ta woda gdzieś tam po prostu przecieka i ścieka na dół i moczy tą ścianę w tym przedsionku. No i przyszła pani i pokazuje jej, w czym rzecz. Pani tam zapisuje, robi notatki. No i po paru dniach przychodzą jacyś goście i mówią, że tutaj trzeba coś e, uszczelnić. Jeden gościu przyszedł. Pierwszy przyszedł z silikonem i uszczelnił um, silikonem futrynę od drzwi, między futryną od drzwi do ściany. To niby miało pomóc. Oczywiście nie pomogło, tak? Ściana jest nadal mokra. Kolejny raz wezwałam, to przyszli panowie i roz, zburzyli tą elewację z zewnątrz do, do, do cegły i położyli nową. Nic to nie dało, nadal mi przecieka. I już to tak zostawiłam, bo widzę, że to nie ma najmniejszego sensu. Inna rzecz, jaką zrobili po angielsku, jak się wprowadziłam za szafki, które są w... A, to jest właśnie kolejna rzecz, różnica. Tutaj dostając mieszkanie socjalne, dostajesz mieszkanie już z wyposażoną kuchnią, w sensie wyposażona w meble, tak? Masz szafki, tak? Masz to wszystkie podstawowe rzeczy. Masz jeszcze możliwość dostania w nowej kuchenki elektrycznej, bo bezpiecznie, na takie płyty, wiecie, i, i pralkę. I ja sobie to zamówiłam, jak się wprowadziłam, bo wiedziałam, że sobie od razu nie mogę pozwolić na taki zakup. I to po prostu wchodzi, koszty tego wchodzą w cenę czynszu. Tam wychodziły to groszowe sprawy, bo to było rozłożone tam na jakieś dwa lata. No więc tak sobie to zrobiłam, z tym, że różnica jest taka, że ty potem, nawet jak spłacisz tą kuchenkę i tą pralkę, to nie dostajesz jej, tylko to już i tak, tak czy siak należy do councilu. Takie trochę nie fair, no nie? No ale tak to wygląda. Ja po paru miesiącach, po paru miesiącach zdecydowałam się oddać, że nie powiedzieć im, powiedziałam im, że nie chcę, bo ta kuchenka była beznadziejna po prostu. Nie da się na takiej kuchence gotować, bo zanim się zmniejszy temperatura tej płyty, to po prostu wszystko ci się przypala, kipi i tak dalej. Więc po paru miesiącach nie dałam rady i ym, kupiłam sobie po prostu kuchenkę zwykłą gazową i, ym, i, i nową pralkę. Jak się wprowadzałam do tego mieszkania, te szaf-, no, oczywiście tam był ktoś wcześniej mieszkał, tuż przede mną i te szafki nie były w najlepszym stanie, aczkolwiek wiadomo, to tylko wystarczyło umyć i tak dalej, ale otwierając szafkę po prostu poczułam zapach takiego, takiej stęchlizny, takiej jakby pleśni z, z tyłu. Zadzwoniłam więc do urzędu i co oni zrobili? Przyszedł pan, przyniósł płytę styropianową yy, i mówi, że on... Ja się tylko zobaczyłam, co on, co on będzie robił.
Zapytałam go, co ty, co, jak to będzie wyglądało, że on to tam po prostu położy tą płytę styropianową i, i to wszystko. A ja mówię, ale to i tak nadal będzie śmierdziało. Ja, ja myślałam, że po prostu to wyczyścicie i to się po prostu zamaluje, odświeży się i już jest w porządku. Wtedy nie będzie śmierdziało. Nie, oni tak to robią. Ja pierdzielę. No i, no i tak to zrobili, tak? Tak to zrobili. Fakt, że tam e, już tak nie śmierdziało, ale ten zapach takiej nieświeżości jednak jest. Ja się przyzwyczaiłam poniekąd, no nie? Mm. Dużo rzeczy tutaj. No i wiadomo, krany. <laughs> Krany. Kran na zimną, kran na ciepłą wodę. E, to jest po prostu normalne. A na serwisach oczywiście nawet jest napisane, uwaga, hot water. Więc e, ta woda nie jest taka gorąca, jak tam pisze, że naprawdę się możesz poparzyć, chociaż na jednej dystrybucji faktycznie była bardzo gorąca, można się było poparzyć. Ale zawsze jest informacja, bo to jest chyba wymóg odgórny od, od, od państwa, od rządu, że musi być informacja, że uwaga, bo się możesz poparzyć, tak? Dwa osobne krany. Woda zimna, woda ciepła. To jest po prostu standard. No i oczywiście brak jakichkolwiek kontaktu, brak jakiegokolwiek kontaktu w łazienkach. To jest w ogóle jakaś porażka. No ja sobie pociągam oczywiście przedłużacz, um, ale mam mieć teraz kontrolę właśnie, kontrola związana z moim bezpieczeństwem, tak? Gdzie teraz w tym tygodniu ma się to odbyć, gdzie mają sprawdzić, czy wszystko jest bezpieczne. Założyli ostatnio w każdym pomieszczeniu, założyli ostatnio czujniki dymu, wszystko do bezpieczeństwa. Pod tym względem ja nie mam nic przeciwko, okej, bo to przecież nie jest moje mieszkanie, oni są odpowiedzialni za to budynki, które oni udostępniają i jakby naprawdę, powiedzmy, w tym swoim zakresie wypełniają te swoje obowiązki, powinności, tak? Więc i to, i to jest okej, to jest okej, bo w Polsce dostaniesz jakiekolwiek mieszkanie, dobra, nara, nara, radź sobie, tak, na takiej zasadzie, więc, więc yy, i tutaj jeśli naprawdę ma się z czymś problem i kłopot, to tutaj ludzie cię nie zostawią. Przynajmniej ja się z tym nie spotkałam, tak? Słyszałam różne opinie na ten temat, wiecie co, ile ludzi, tyle opinii, ale ja nie miałam żadnych, ja, ja nie mogę niczego powiedzieć złego, jeśli chodzi o urzędy. Jak pamiętam, zaczęłam tutaj mieszkać i załatwiałam prąd i gaz przez telefon. Niczego nie rozumiałam, nie wiedziałam, o czym ona, ona ta baba. Ja się po prostu rozpłakałam, ona mnie przepraszała i, i no nie umiała mi pomóc, tak? Tutaj ludzie się interesują, pomagają. Widać, że chcą pomóc, widać, że chcą coś zrobić, żeby ci pomóc. Kiedyś miałam taki problem, gdzie miałam coś złożyć, jakieś papiery do pewnego urzędu i pojechałam nie tam, gdzie trzeba, nie do tego urzędu, ale ta pani mówi, widzi, że ja się tak zmartwiłam yy, i mówi, ale proszę się nie martwić, ja to od pani wezmę i prześlę faksem do tego biura. A ja naprawdę? Tak, tak, naprawdę. Ja no, I tu jest w ten sposób, tak to działa. W Polsce, no w Polsce tego no nie uświadczysz. Chyba że coś się zmieniło, bo nie było mnie tam parę, wiele, parę lat. Nie było mnie tam. Wracając jeszcze do benefitów, przypomniało mi się, tutaj składając, yy, nawet nie, nawet nie tyle składając, tutaj yy, idąc do urzędu miasta, yy, składając ogólnie yy, te dokumenty yy, w momencie, kiedy dostałam to mieszkanie, tak, oni od razu się ciebie pytają, czy, yy, czy należą mi się jakieś benefity. Ja mówię, no nie wiem. No to zaraz możemy to sprawdzić. I oczywiście podałam im wszystkie moje dane i tak dalej. Oni to wprowadzili do komputera, do, na, na tą stronę, gdzie, gdzie można wszystko wykalkulować. No i powiedzieli, że za parę dni powinnam dostać odpowiedź. I oczywiście za parę dni dostałam odpowiedź, pisemną informację o tym, że mm, należą mi się benefity i że będę otrzymywała tyle, tyle i tyle. Także ja nawet nie musiałam, bo nie miałam świadomości nawet, co mi się należy, ile i w ogóle dlaczego, tak? Więc oni mi wszystkie te opcje benefitów sami mi przedstawili, co mi się należy, z, z jakiego tytułu. No różne tam jakieś tam również rzeczy brali pod uwagę. A co jeszcze? Wypełniając ogólnie listę wydatków, które masz, tak zwany, no wydatki, które, nie będę tam już kombinowała, wydatki, które masz, domowe wydatki, tak, to w wydatkach zaznaczasz również, tam masz wyszczególnione wydatki na wakacje, ile potrzebuję, żeby mieć wydać na wakacje i inne rzeczy, które wchodzą w temat rozrywki, relaksu, tak? To jest u Anglików ogólnie bardzo ważne. Więc wakacje to jest obowiązek. Musisz jechać na wakacje, musisz odpocząć. I to jest, za, jest w każdym, w każdych formularzach, gdzie masz zaznaczyć swoje wydatki, musisz zaznaczyć też to, że ile wydajesz właśnie na wakacje. Ja te parę lat temu, jak mieszkałam w Polsce, to po prostu płakać się chciało. Dlatego jestem tutaj, gdzie jestem. Um, jeszcze jedną rzecz chciałam, do której chciałam wrócić, to to, że e, jaka jest różnica między Anglikami a Polakami odnośnie wykonywanej pracy. Nie tyle pracy, co powiedzmy właśnie tych remontów, yy, naprawiania, czy ogólnie jak pracowałam w fabryce, jeśli chodzi o precyzyjność wykonywanych, yy, wykonywanej pracy. Oni nie dbają o to kompletnie. Tutaj, jeśli chodzi o ym, quality, gdzie piszę na stronie, zamówiłam sobie stół, yy, piszę na stronie, że wysoka jakość. Ja pierdzielę, przyszedł stół, piękny blat i tak dalej, ale jak go złożyłam, okazało się, że on miał pominięty fragment, gdzie nie było w ogóle lakieru położonego, nie? I ja się z gościem targowałam, a ponieważ już pudełko wyrzuciłam, yy, Więc wytargowałam tam od niego, że tą jedną czwartą ceny po prostu mi opuścił. Okej, dobra, spoko, ale to jest quality, tak? Oni nie, oni nie przywiązują wagi do wysokiej jakości. Większość z nich, nie będę generalizować, bo na pewno większość, większość z nich na pewno nie, bo tak samo pracę, którą wykonywałam w fabryce, yy, laminowanie szyb. Więc tam naprawdę trzeba było zwrócić uwagę, mieć dobre oko, patrzeć, czy gdzieś nie ma jakiegoś, wiecie, paprocha w środku i tak dalej, zanim włożyło się tą szybę i wykonywać wszystko naprawdę sumiennie, powoli, sprawdzając krok po kroku każdy, każdy etap tej pracy. Czasami szyby były tak beznadziejne, że wołało się tego menadżera, żeby sprawdził, team leadera, żeby sprawdził, czy to może przejść. Nie, może być, może być. I tak po prostu. I potem oczywiście to były rejecty, które wracały. Klient za to nie zapłacił, no bo jak może za coś takiego zapłacić? I fabryka tak naprawdę um, miała koszty, ale i wszystko to niczego ich nie uczyło jakby, tak? Owszem, tam menadżerowie robili zebrania i mówili o tym, jakie to jest ważne i tak dalej, ale i tak potem wszystko wracało do swojej normy i wszystko było po prostu do kitu. Po prostu taka, wydaje mi się, jest ich mentalność. Nie ma znaczenia, że jest mm, dobra jakość, nie ma znaczenia tutaj dobra jakość. Liczy się to, żeby to było na jakiś czas, a potem można kupić nowe, na tej zasadzie. Dlatego, że oni, oni mają taką, czują taką wolność finansową z tego tytułu, że no, żyją tak naprawdę na kredyt w większości przypadków i jakby stać ich na to, żeby kupować co chwilę nowe rzeczy, a te stare, które się już popsuły, bo nie były dobrej jakości, po prostu wyrzucać. I w ten sposób robi się po prostu jedno wielkie śmieciowisko na tym biednym świecie, na tej biednej ziemi. Um, I to jest też związane z tymi właśnie remontami, z budowaniem domów, jak oni to mają te ściany krzywe, okna. Dużo by można było na tym mówić, ale nie <laughs> będę, bo jakby ta, tak, tak to jest, no tak to jest. I są, są plusy i minusy ym, tego, tego życia, tego świata tutaj yy, i tak samo są plusy i minusy życia w Polsce, prawda? Więc yy, jednak mimo wszystko ja wolę Polskę. Ja wolę Polskę. Ja kocham Polskę, kocham polskich ludzi, mimo wszystko, że mimo tego, że więcej narzekają, marudzą i nie szukają rozwiązań. Tak czy siak, ja jestem tego zdania, że im mniej skupiamy się na problemie, a bardziej skupiamy się na tym, jakie rozwiązanie możemy tutaj zastosować, tym mniej byłoby maruderów i tym bardziej Polska, Polacy byliby bardziej zadowoleni z życia. Tak mi się wydaje. Tyle chyba, bo jak coś mi się jeszcze przypomni, napiszę pod filmem, ale jest łatwiej, jest łatwiej żyć. Jednak to nie zmienia faktu, że ja chcę do Polski. To, że tu jest fajnie, wygodnie, miło, nie znaczy, że, Polska jest do dupy, bo nie jest do dupy. Ludzie mają swoje problemy, które przenoszą niestety na miejsca pracy i utrudniają innym, jak i tak, tak samo tu mm, bierze udział to, że Polacy na pewnych stanowiskach lubią pokazywać, kto tutaj rządzi i lubią pokazać Ci, gdzie jest Twoje miejsce, na tej zasadzie. A tutaj tego nie ma. Tutaj ludzie ogólnie mają, tu jest okazywana taka, taka to nie tyle zainteresowanie, co szacunek do drugiego człowieka w pewnym sensie, tak? Oczywiście też jest fałsz, też jest kłamstwo i tu ci, tu, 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 a za plecami robią swoje. Wszędzie tak jest, na całym świecie tak naprawdę, ale tutaj naprawdę mm, ludzie są bardziej życzliwi niż w Polsce. Ale to wszystko się z czegoś bierze, prawda? Wszystko się z czegoś bierze. My, polska natura jest, mamy bardzo y, trudną historię, tak? E, więc y, tak wszystko się z czegoś bierze. To, to tyle na ten, na ten temat. E, jeśli chcecie, jeśli macie jakieś, e, kto mieszka w Anglii i kto mieszka w Polsce, bardzo chętnie poczytam komentarze na temat tych różnic, które Wy tam widzicie i na temat tego, co powiedziałam, czy się ze mną zgadzacie, czy też nie. Także ściskam Was póki co, muszę się wziąć za obiadek. A tamten film, no będzie, będzie. Jeszcze trochę uzbrójcie się w cierpliwość. Tyle. Ściskam Was jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, hej.